Tradycją już jest, że Szkoła Podstawowa nr 1 w Piastowie organizuje koncert noworoczny, w którym udział biorą zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. W tym roku koncert obchodził jubileusz, ponieważ odbyła się jego 15. edycja.
Niezwykle ważne przedsięwzięcie, niezwykle ważne wydarzenie. Co roku szykujemy się na nie w zasadzie już od Święta Niepodległości. Zbieramy naszą energię, naszą siłę po to, żeby pokazać to, jak potrafimy tańczyć, śpiewać, jak potrafimy się wyrażać. Kiedy 17 lat temu przyszłam do tej szkoły, marzyłam o tym, żeby to nie była szkoła nie tylko dobra edukacyjnie, ale również rozśpiewana, roztańczona, przyjazna dla najmłodszych uczniów. Udało mi się ten cel zrealizować dzięki fantastycznemu wsparciu grona nauczycielskiego, fantastycznych mistrzów, którzy z pasją przekazywali swoją chęć i umiejętność nauczenia dzieci śpiewać, tańczyć, recytować, wyrażać bardzo ważne wartości. Każdy z tych koncertów był poświęcony innej wartości. Szukaliśmy razem piękna ukrytego, szukaliśmy miłości, przyjaźni. Myśleliśmy o tym, jak rodzina poradzi sobie w trudnych czasach. Dzisiaj zapraszamy wszystkich na wycieczkę w poszukiwaniu szczęścia. Odwiedzimy kilka miejsc i mam nadzieję, że razem uda nam się to szczęście znaleźć.
Widzowie koncertu mogli podziwiać występy taneczne, wokalne oraz akrobatyczne. Do udziału zostali zaproszeni również absolwenci piastowskiej jedynki.
Zobaczycie Państwo uczniów tej szkoły, najmłodszych, zobaczycie absolwentów tej szkoły, takich z klas licealnych, ale również studentów i osoby dorosłe, którzy uczestniczyli w pierwszych koncertach, więc dla nich to będzie powrót do przeszłości. Zobaczycie Państwo kadrę pedagogiczną, zobaczycie Państwo rodziców, a więc naprawdę mamy sporo do pokazania.
Koncert jak zwykle zgromadził wielu widzów, którzy byli zachwyceni występami. Każdy był pod ogromnym wrażeniem ich poziomu oraz tego, jak wiele pracy i zaangażowania zostało włożone, aby impreza była jeszcze lepsza od zeszłorocznej.
Koncerty są wspaniałe, ale wspaniała i z tradycjami, i nowoczesna jest też szkoła numer 1 w Piastowie, która nadaje ton takiej nowoczesnej, nastawionej na dzieci, na ich rozwój, na ich potrzeby szkoły.
Pełną relację z wydarzenia będzie można obejrzeć na stronie internetowej szkoły, a wszystkim już polecamy rezerwowanie terminu na przyszłoroczny koncert.